Ойлағанда түршігеді денем, күлің есіңнен таба алмай неден оян. Сен тек елес, бұл мен емес, сен тек елес. Жаныма дауа, сен маған ауа, сен тек елес.
Witam, znajduję się w miejscowości Trzebnica. Aktualnie mieszkam tutaj i zawsze ciekawi mnie właśnie ten opuszczony budynek. I tak naprawdę jestem tu bez jakiejkolwiek wiedzy. W internecie nie doszukałem się praktycznie niczego na temat tego obiektu. I dzięki właśnie użytkownikom kanału dostałem pewne informacje, także mogę coś Wam opowiedzieć na ten temat. Teren jest dość dobrze zabezpieczony. Aby się dostać, musiałem przeskoczyć przez płot. Ogólnie jest monitoring, także też jest trochę tak nieciekawie. I liczę się z tym, że może przyjechać jakaś straż miejska albo policja. W ogóle komisariat jest jakieś, nie wiem, 30 metrów stąd. A dokładnie zaraz za tymi komórkami właśnie z komisariatu nawet widać policyjne auta. Przechodzę naokoło budynku, bo staram się znaleźć wejście. Chciałbym się dostać do środka, ale wszystko niestety jest tak dobrze zabezpieczone, że nie jest to proste. Do tego dochodzi ten monitoring, wszędzie są kamery. I myślę, że jakbym się już dostał, no to chyba już szybko by ktoś tu przyjechał, ale będę próbował i tak. Raz się żyje. Tu schodzę na dół właśnie i sprawdzam kolejne drzwi. No ale niestety, kolejne zamknięte, idziemy dalej. I tu właśnie dzięki tym tablicom mniej więcej można wywnioskować, że był tu jakiś szpital. Rozdzielnia tlenu, osobom nieupoważnionym wstęp wzbroniony. Budynek jest potężny. Interesują mnie te płyty. Może akurat jedna z nich będzie jakaś bardziej luźniejsza i uda mi się wejść do środka. Zaraz to sprawdzę. Nie, one są przekręcone, także kolejne miejsce odpada, aby się dostać do środka. Tu tak samo widać wyciągnięte klamki, specjalnie żeby nikt nie mógł się dostać. No niestety, zrobiłem oględziny całego budynku i nie udało mi się dostać do środka. Ubolewam nad tym bardzo. Opowiem Wam taką krótką historię tego budynku. Na początku znajdowała się tu szkoła gospodarowania domowego sióstr Boromeuszek. Potem był pensjonat dla dziewcząt, później sanatorium i wojewodzki szpital ortopedyczny. Trzebnica przerobiła trzy szpitale ogólnie. Ten był pierwszy jako pierwszy. Drugi stał się budynkiem mieszkalnym. No i ten trzeci aktualny, słynący właśnie z chirurgii. Udało się tu przeszczepić dłoń.
Co jest mega wyczynem. Jest to bardzo trudne. Ja zaraz przejdę tutaj na drugą stronę tego budynku. Jest tam taka jedna altanka. I wygląda, jakby ktoś dalej w niej mieszkał. Normalnie łóżko, rzeczy, takie no jakby z teraz. Tutaj ogólnie w tej szopie to był taki budynek gospodarczy. Zobaczcie, tak zawalony całkowicie. Tutaj widzicie kaczuszka. Taka z tamtych czasów. O, i to jest ta altanka właśnie. Zobaczcie w środku, jak to wygląda. Ładnie poukładane rzeczy. Jakaś osoba religijna bardzo, bo dużo jest tych obrazków z papieżem. Zobaczcie, jak to wygląda. A portiernia właśnie w tamtym kierunku. Tutaj też próbowałem otworzyć te drzwi, ale niestety wydają się, jakby były otwarte, ale są zamknięte. Nie ma kłódki, ale jest zamek. Także no nie da rady. Tutaj udało mi się wejść. Zobaczcie tutaj pod spodem w ogóle jakby ten budynek jest w powietrzu. Także to też jest pewnie kwestia czasu, jak to on się zawali. No to tutaj były toalety. I zaciekawił mnie ten taki, nie wiem co to jest. Teraz zobaczycie. To właśnie okrągłe tutaj. <laughs> Oby to nie była kaczuszka tamtych czasów. Mam nadzieję, że nie, bo tu jest jakaś taka właśnie etykietka. Grawer taki. Nie, może wy będziecie wiedzieć, co to jest. Jak ktoś by wiedział, no to dawajcie komentarze. Ja będę kończył. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia, zobaczenia. Pozdrawiam.